Jedziemy zmusić tego starego brodacza do tego, żeby wreszcie zgolił tą swoją brodę. No co, cała Polska? Goli siarę! W drogę! Broda siary to jest żart, gdy ją zgoli, będzie wow!
Janusz! Gdzie jest Janusz?
Gdzie jest siara?
Janusz, Janusz! Nie rób siary! Siara pod koszarę! Siara pod koszarę! Cała Polska goli siarę!
Goli siarę!
Cała Polska goli siarę!
Ogól się, cieciu!
Polska goli siarę! Koniec z brodą!
Rozejdźcie się!
Idziemy po ciebie, Janusz!
Tym dzieciom do łba strzeliło, żeby starszego człowieka golić na starość. Co za ludzie, co za...
Siarę! Cała Polska goli siarę! Cała Polska!
Janusz!
Dawaj, Janusz! Cała Polska goli siarę! Cała Polska goli siarę!
Bardzo się cieszę, że ode mnie jeszcze zaczęli, natomiast jeszcze do ogolenia jest parę osób.
Panie Januszu, zaczęliśmy od siebie. Sami ogoleni przyjechali.
Będę jeszcze konsultował to z moim sztabem. No to rob...
Czyli to jest szansa, jest szansa.
Tak jest.
Róbcie tak dalej, szans jest coraz więcej.